Po pijanemu przyjechał na stację benzynową. W samochodzie ukrywał granat. Pijany przyjechał na stację benzynową z granatem. Na stacji benzynowej w Trzebnicy policjanci zatrzymali w środę nietrzeźwego kierowcę. Podczas kontroli w jego samochodzie znaleźli przedmioty przypominające granat i broń. Na miejsce wezwano saperów. Do zdarzenia doszło w środę rano na stacji benzynowej przy ulicy Wrocławskiej w Trzebnicy. Jak przekazał P A P oficer prasowy policji w Trzebnicy podkomisarz Piotr Dwojak, jeden z klientów stacji zauważył, że tankujący obok kierowca może być pod wpływem alkoholu. Mężczyzna zatrzymał go i powiadomił policję. Patrol policji, który przyjechał na miejsce, potwierdził, że mężczyzna kieruje pojazdem w stanie nietrzeźwości. W trakcie kontroli pojazdu funkcjonariusze znaleźli w schowku przedmioty przypominające granat oraz broń palną. Mężczyzna został zatrzymany i osadzony w policyjnym areszcie, powiedział policjant. Na miejsce wezwano patrol saperski, zabezpieczono teren i wytyczono objazdy. Policja ewakuowała też pracowników stacji. Patrol saperski zabezpieczył przedmiot i teraz biegły ustali, czy był to faktycznie granat czy atrapa. Wypowie się też co do zabezpieczonej broni i tego, czy mężczyzna mógł ją przewozić, dodał Dwojak. Akcja saperów została już zakończona. Ruch na drodze został przywrócony, a stacja funkcjonuje normalnie.